Witam wszystkich. Słuchajcie, kolejna robota i to jest chyba najmniejsze mieszkanie, jakie majster robił w życiu, jeżeli chodzi o całe mieszkania. Tu mamy wejście, tu mamy teoretycznie salon z aneksem kuchennym i tu mamy łazienkę. Tu mamy łazienkę. No, łazienka jest spora jak na łazienkę, wam powiem. Jest nieźle. Wydaje się, że spokojnie to się wszystko może zmieścić. Nie wiem, jaki ona ma wymiar, ale jest tak, wiecie, na wejście jest spora. Oczywiście mam tutaj kwity do tego mieszkania. Jak ma być wykonane i w ogóle co tu ma być zrobione. Oraz wytyczne, że tak powiem. Jest to, powiem Wam, tak jak przejrzałem to z grubsza, no to spoko, jest takie, no, poziom trudności w skali 1 od 10 to może jakieś 3. Nie ma tu nic takiego, no dobra, niech będzie 5. Nie ma nic takiego, żadnych wyburzeń, żadnych tam rzeczy. Jedyna jakby zmiana ścianowa to tylko ten słupek ma być większy, tu dostosowany do czegoś tam, nie wiem, chyba do szaf. Tam jest gdzieś na wymiarze. No i co? No i to takie prościzna, że tak powiem. Muszę jeszcze przejrzeć dokładnie to, bo wiecie, ja to tak z grubsza przestrzeliłem okiem te projekty. Nic bardziej tak nie wnikałem. Oczywiście wszystko trzeba pochować, wodę, przerobić prądy trochę, ale to są wszystko jakieś znikome przeróbki. Jedyna rzecz, jaka mi sprawi trudność <clears throat> na tym mieszkaniu, to jest tapeta, bo chyba na tej ścianie ma iść tapeta. Tak mi się coś kojarzy. Nie wiem zresztą. I tu coś w przedpokoju ma być w tapecie. Też mi się tak coś kojarzy. A majster co? A majster tapet nie robi. Majster robił tapetę 3 razy w życiu, więc nie ma zielonego pojęcia o tapetach. No i teraz zostają mi dwie opcje. Najprawdopodobniej oddam komuś tą tapetę, bo w ogóle w pierwszej wersji nie miało być tapety. Bo jakby była tapeta, to bym nie podpisał w ogóle jakby tego zlecenia, bo ja nie lubię korzystać z czyichś tam z osób trzecich, a nie lubię robić coś, czego nie umiem. Natomiast to wyszło tak, że podpisałem zlecenie na to mieszkanie, wszystko ładnie, pięknie i po 2 miesiącach się okazało, że jednak klient zmienił sobie na tapetę.
No i już nie chciałem robić jakby jakichś tam problemów. Mówię, dobra, niech będzie ta tapeta, ogarnie się to jakoś. To znaczy ja wezmę kogoś znajomego ze swoich znajomych, którzy robią tapety i mi to zrobią. No bo ja generalnie tapet nie robię. Taki bździuch, no mieszkanko bździuch. Zaraz majster dzisiaj pierwszy dzień się tu zaloguje. Nie ma jeszcze materiałów na to mieszkanie, bo to mówię, dzisiaj dopiero żeśmy podpisali wejście, odbiór jakby przekazania. Tu jest taki problem, że ja tu nie mam gdzie tego wszystkiego składować. To jest taki myk, bo to mieszkanie jest małe, ale jakoś się ogarnie. Majster tutaj coś sobie pozakłada światła, pomierzy, zapozna się w ogóle z tym projektem. Zaraz sobie zrobię kawę, włączę radyjko, bo to są pierwsze dwie rzeczy, które wjeżdżają na budowę. Grzejniki będę mógł ściągnąć, bo na pewno trzeba będzie w łazience ściągnąć i chyba ten duży, bo tam właśnie ta tapeta ma być. No, trzeba będzie i tak go zdjąć, i tak go zdjąć. No i tyle, i biorę się za robotę. Także będę Was informował, co i jak. No dobra, majster coś tam pozabezpieczał. Jeszcze okno mi zostało. <clears throat> Rozeznał się w temacie. Co, gdzie, jak, porozmierzałem sobie mniej więcej sam prąd na razie. I takie tam podłączałem sobie próbówki, także pierwszy dzień mam jakby ogarnięty. Jutro się biorę za robotę. Kończy majster dzień pracy. I teraz słuchajcie, nie narobiłem za dużo oczywiście, ale przeróbki prądu zrobiłem sobie wszystkie. To, co miałem dołożyć, dołożyłem. Oczywiście wiem, zaraz powiecie, czemu ten kabel jest pyknięty naokoło, a nie sufitem. By było krócej, bliżej, szybciej. Może tak, <clears throat> znaczy na pewno tak. Ale majster nie robi takich rzeczy, żeby kaleczyć sufit, jeżeli nie ma takiej potrzeby. Nawet jakbym miał to po drugiej stronie, to też bym poleciał to naokoło. No bo jakby struktura sufitu jest w mieszkaniu najważniejsza i ją widać i jest bardzo ciężko zrobić tak, żeby nie było śladu <clears throat> po bruzdach. No ja robię tak, ale wiem, ile to jest potrzeba pracy i wysiłku, więc tu sobie <laughs> wolę polecieć naokoło i z tym sufitem nic nie rzeźbić.
Grzmi. Tu, żeby narożnika nie kaleczyć, to tak samo przewierciłem na przewylot sobie. Narożnik został oryginał. Domurowałem węglarek. Kawałek murku w zasadzie, bo na 15, prawie 17. I teraz tak, ja jak domurowywuję, to wykuwam w posadzce dziurę, żeby to stało na stabilnym gruncie. Generalnie nie robię tak, żeby było na wylewce, bo wylewka pracuje. A jeżeli już bym miał zrobić na wylewce, to w pierwszy bloczek bym wpakował 4 długie śruby z wkrętami, żeby jego przytwierdzić do istniejącego muru, żeby <clears throat> jakby to powiedzieć, on bezwładnie sobie stał, nie żeby nie był uzależniony od podłogi, że tak powiem, że jak podłoga się opuści, to bloczek i tak jest tam, gdzie ma być. Ale tak nie praktykuję takich rzeczy i jeżeli robię, dokładam. Po pierwsze mógłbym to zrobić z GK, ale też nie robię takich rzeczy z GK. Ja mam zdanie, że GK jest dobre do biura. A jeżeli już tak robię, to od stropu. Wyrwane narożniki, żeby można było to złączyć. I tak nie wiem, czy nie polecę tego do narożnika, bo teraz knaufem połączę tutaj, pierwszy gips złączę tutaj, drugi, nie wiem, czy to jest sens w ogóle łączyć to, więc chyba polecę do narożnika z jednej i z drugiej strony. No tutaj też prąd poprzerabiany częściowo, znaczy częściowo, w zasadzie zostało połączyć puszki. Nie ma tego dużo w tym mieszkaniu, więc to tak bardzo, że tak powiem, szybko poszło. Powiem Wam, zagłębiłem się w projekt tego mieszkania. Uważam, że ten projekt to jest wyzwanie, znaczy wyzwanie, nie dla mnie. Powiem Wam, co jest w projekcie, na co ja bym sobie nie pozwolił. No chyba że tak inwestor zadecydował. W projekcie jest tak, że w kuchni nie ma zmywarki ani miejsca, żeby ją podpiąć. Czyli te gotowe miejsce do zmywarki mamy zlikwidować i zmywarka nie będzie tu przewidziana. I nawet jeżeli zlikwiduję to rurę do zmywarki, to wiadomo, żebyśmy wodę jeszcze gdzieś jakoś podpięli. Ale nawet nie będzie gniazda do zmywarki, więc według mnie odważnie. Nie wiem, jak to tam jest dokładnie, nie wnikam. Woda do zmywarki idzie do likwidacji. Natomiast gniazdo zmywarka będzie przekształcone w gniazdo lodówka. I tyle. Trzeba będzie opis w skrzynce zmienić.
I taki myk tutaj został. No i dobra, no i co tu dużo gadać, no. Małe mieszkanko. Chyba najmniejsze jakie robię, na pewno najmniejsze jakie robię, mniejszego nie robiłem w życiu. No trzeba cały czas na okrągło sprzątać, nie ma tutaj się jak rozłożyć, bo nie ma, a jeszcze nic nie przyjechało, jak przyjadą płytki, wanna i te inne rzeczy, to nie wiem, jak to tu będzie piętrowo trzeba będzie ustawiać. Balkon za to jest duży, znaczy duży, no jak na balkon to jest duży. Dobra, kończę ten odcinek. Nie przedłużam, coś zrobione, dużo jeszcze nie zrobione. I tyle, pozdrawiam, cześć.